Siema, mamy tutaj oponki Hakuba X-Trail. Tutaj oczywiście też opony Hakuba. Kawał mięcha. Będą wciągać kądziu?
Będą.
W porównaniu do starych, tył, no to jest sporo mięcha. Tak samo przód. Przód to ma mega dużo.
Kurde, panie. Wyciągnięta to zobacz.
Kawał opony, co?
No.
Elegancko. Co my tu mamy? Rozmiar 22, 10, 9. A przód to wziąłem sobie 23. Także luksus. Zaraz zobaczymy, jak będą się prezentowały na felgach. No, majster mi pomaga. Kiedy
KTM taki jakby był teraz, jak teraz, to by dla mnie był dobry, a nie tam.
na taką wysokość?
No.
4,5 ze 125 Yamahy się przesiąść.
Tak na palcach by. Może.
Na jednym kole byś śmigał, no nie?
No. Coś by się...
A oponki jak ci się widzą?
Będzie fajnie.
Mówi, że
Całkowicie jak da się przejechać, to będzie przyzwoicie.
na evencie będziesz pod górki wskakiwał kładziszem?
No.
Kurde, no kawał kostki jest teraz z przodu. Majster jeszcze ogarnia. Dobra, w garażu jeszcze jakąś przebitkę zrobimy, no nie?
No.
<laughs> No dobra, majster, zakładaj. Siemano! Właśnie odebrałem quadzisza z serwisu. Założone są nowe oponki Hakuby. Zrobiłem rundkę, kawałeczek musiałem po asfalcie niestety przejechać. No i zobaczcie. Pff, sztos, jeszcze są te. No wiecie, o co chodzi. Kurde, na tych oponach w ogóle inaczej mi się jeździ, bo tak trzyma. W zakręt wchodzę, mega trzyma. Przód też się nieźle sprawuje. Mam nowe klocki założone. Naciskam, dęba stają normalnie, że przez kierę można przelecieć. Zaraz zobaczymy, jak te opony zachowują się w terenie. Tu mamy trochę jakieś górki, piasek, coś w tym stylu. Kład odebrany jest z serwisu. Ostatnio była zgięta ta sztyca, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa. Ona została powiększona do góry o 5 cm. Kierownica też poszła do góry. Przez co kład jest naprawdę, no nawet bym powiedział, że troszeczkę za dużo, będę musiał to zmienić.
Przejdźmy do tyłu. Cały nowy wahacz jest. Na internecie jeden był rodzynek. Grzesiek mi go zamówił. Zestawy naprawcze wahacza są nowe i łożyska i tak samo kiwaka. Przez co no nie ma żadnego luzu teraz. Jeszcze z tym amortyzatorem coś bym pokombinował, bo on, zobaczcie, tak jest na maksa do góry, on tak siedzi i coś tam odbija, ale to chyba jeszcze nie jest to, co powinno być. No co, nowe końcówki drążków i drążki całe. Zobaczcie, jak się ładnie świecą. Też tutaj troszeczkę było podrzeźbić trzeba. Uszczelniony jest wyciek spod dekla zaworowego. Jest zrobiony wentylator, bo był odłączony. Poza tym w tym kładzie z instalacją jest problem. Był problem, bo Grzesiek to ogarnął, także jest super. No i co w sumie, widzowie? Zostało tylko znaleźć jarzmo do tego hamulca nieszczęśliwego, bo on mi bierze tylko tutaj centymetr tarczy, a drugi centymetr zostaje jakby nieużytkowany. Przez co klocki oczywiście będę musiał dwa razy szybciej wymienić. Oliwka zmieniona, łańcuch naciągnięty. Ładnie odpala, od strzała chodzi. A amortyzator skrętu też, co jest istotne, Grzesiek już wziął, naprawił i zalał nowym olejem. Nie wiem, w którą stronę jest bardziej skręcony, ja to na połowie będę w nim jeździł. To jest w sumie przydatna sprawa. No i co? I zaraz będziemy testować oponki. Muszę jak najmniej jeździć po asfaltach, bo mało nie kosztowały. Mamy liczniczek 20. Fajny taki, że jak naciskasz, to ci pokazuje 17,3. Już jedną motogodzinę wbiłem. Będę musiał jeszcze ten bumper oddać do proszkowego malowania, bo sprayem, jak widać, schodzi. Mam fajne takie odblaskowe naklejki w hologramie i będę chciał je nakleić. Będą fajnie wyglądały, ale to jak będzie trochę cieplej, żeby rama się nagrzała. No dobra, zobaczmy, jak sobie radzi quadzisz w terenie. Tutaj zaraz spróbuję wjechać. Wszędzie to na stojąco pokonuję, ale tutaj sobie usiądę. Dobra, ogień. Pięknie. Nie no, na tych oponach to trakcja jest plus 200. To jest sześciowarstwowa opona. Zaraz znajdę rozpiskę, to coś więcej wam o tych oponach opowiem. Koszt tych opon to jest około, kompletu to jest około 1300 zł. Ja bez owijania w bawełnę. O, za mało gazu.
Tu podjadę, zjadę i ogień. O, ja bez owijania w bawełnę dostałem rabat parę stówek i dlatego też zdecydowałem się na zakup tych opon. To są markowe opony, nie jakieś chińskie padło, co po kilku wyjazdach na asfalt jak się wiedzie, to już ich nie będzie. A jak one się będą sprawowały, zobaczycie na dzisiejszym odcinku. No dobra, lecimy dalej. Tu jest jakaś droga. Ogień! <laughs>